Jechałam w stronę Warszawy za Mazdą. Z podporządkowanej ulicy wyjechał Citroen C trzy, który wymusił pierwszeństwo przed autobusem, który jechał z przeciwka. I autobus próbował się ratować i uderzył w Mazdę i potem w moje B M W. I chciałam zaapelować do kierowców o szczególną uwagę, ponieważ ja jechałam z dzieckiem i gdybym, gdybyśmy jechali w samochodzie, który jechał przed nami, to by to się skończyło tragicznie.